Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej utworzono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w celu ochrony walorów krajobrazowych, kulturowych i przyrodniczych. Jest to niezwykle cenny obszar także turystycznie. Można tu uprawiać turystykę pieszą, rowerową, kajakową, konną. Służba parku przygotowała aplikację i mapę turystyczną, które są najlepszym cyfrowym przewodnikiem po Parku Krajobrazowym Puszczy Knyszyńskiej. Rzeźba terenu parku zaskakuje swoją różnorodnością. Obok płaskich dolin rzecznych spotykamy wyniesienia morenowe, z których najokazalszym są Wzgórza Świętojańskie. Najwyższe wyniesienie tam to Góra Świętego Jana, Świętej Anny. Życiodajny krwiobieg puszczy tworzą liczne strumienie i rzeki, które są zasilane przez blisko czterysta źródlisk. Źródliska te są charakterystyczną cechą Puszczy Knyszyńskiej. W parku można odnaleźć, wytropić wilka i rysia wielkie drapieżniki. Mając szczęście, można spotkać się oko w oko z żubrami, imperatorami puszcz, które żyją tu w stanie dzikim.
Wszechobecna sosna, sosna supraska, wysoka, gonna, strzelista, smukła z niewielką koroną była niezwykle cennym surowcem do produkcji żaglowców. Sosnę upodobała sobie miejscowa ludność. Umieszczane na pniach wotywne kapliczki i krzyże nadawały drzewom aurę świętości i zapewniały nietykalność. Święte sosny są ewenementem na skalę światową. Oprócz walorów przyrodniczych oraz turystycznych, Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej oferuje również walory zdrowotne. Nasza puszcza jest puszczą iglastą, puszczą jonizującą ujemnie, puszczą, w której możemy oddychać olejkami eterycznymi naszych wspaniałych sosen. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do uzdrowiska w Parku Krajobrazowym Puszczy Knyszyńskiej.